Witamy w Total Fitness. Pokrótce chciałbym przedstawić Wam nasze kluby. Omówimy sobie po kolei strefy i co można na nich robić. Za nami jest strefa treningu personalnego, od której każdy powinien zacząć swój trening. To tutaj właśnie nauczymy się poprawnych wzorców ruchowych, tutaj nauczymy się dobrze pracować z własnym ciałem, dzięki temu nasz trening będzie bardziej efektywny i osiągniemy swoje cele. Najbardziej popularną strefą zazwyczaj jest strefa cardio, gdzie możemy używać bieżni, orbitreków, rowerków pionowych czy poziomych. Wykonujemy wysiłek wytrzymałościowy, interwały, po prostu lubimy się zmęczyć. Dodatkowo w tle widzimy strefę maszyn stosowych oraz strefę maszyn typu hammer, gdzie za pomocą wykorzystania tych sprzętów możemy przećwiczyć ładnie całe ciało. Następną strefą w naszym klubie jest strefa treningu funkcjonalnego. To tutaj możemy znaleźć sztangi, ketle, gumy, TRX-y. Możemy ułożyć sobie trening pod własne cele. Na przykład teraz bardzo popularne Runmageddon, treningi typu cross, treningi wytrzymałościowe i ogólnie poprawiające nasze wyniki czy nasze ciało. O, tutaj za nami Lenka wykonuje martwy ciąg. No, pokaż Lenka, czego się nauczyłaś ładnie.
Mam nadzieję, że dobrze.
Super, bardzo dobrze, sztanga idzie po nogach, bioderko idzie do tyłu, do góry dynamika, wydech. Jak widzicie, sztanga jest nie tylko dla mężczyzn, tutaj kobiety również z nią powinny ćwiczyć. No i uwierzcie, ona przyniesie fajne rezultaty.
No bo jeśli chcecie mieć fajną pupę, to trzeba brać dobre ciężary.
Super, bardzo dobre zdanie.
Bo od siedzenia się nie zrobi.
Strefa treningu siłowego, jak widać nie tylko dla kobiet. Lenka wyciska tutaj ciężary, jednak barki jej jakoś mega nie urosły.
Nie urosły.
Fajne, zarysowane, więc zapraszamy wszystkich, na pewno każdy tutaj będzie mógł sobie dobrze spędzić czas.
Ze swojego doświadczenia mówię, że kobiety się nie mają czego bać, bo ja jak Arnold barki też nie mam, a ćwiczę już rok. Więc można, można.
Oprócz tego, co Wam pokazaliśmy, mamy Wam do zaoferowania jeszcze kącik malucha.
We większości naszych klubów też saunę i solarium.
Okay, zapraszamy Was serdecznie do wszystkich naszych klubów.
Oczywiście wszyscy instruktorzy i trenerzy czekamy na Was z chęcią. Jesteśmy bardzo mili i do zobaczenia!
Pa!